mam przekonanie, przynajmniej z moich doświad- na bazie moich doświadczeń zbudowane, że te osoby zaczynają się zjadać we własnym sosie.
Hmm. W sensie, że...
Że to, że ja nie reaguję na ich bombardowanie, sprawia, że one się spalają w tym, że nie ma tego paliwka z zewnątrz, że one nie robią tego, to tak, właśnie wtedy to zaczynam zauważać.
Mhm. Okej. Dla siebie, tylko że pod taką publiczkę troszeczkę.
Dokładnie, że to jest takie, okej, to teraz jesteśmy razem, nie?
Jak publika się odsuwa, to ja przestaję to robić?
No.
Okej.
I ja wtedy wracam sobie na swoje tory, nie? <laughs>
<laughs> A ta strategia widzę już sprawdzona przez lat. To nie jest tylko woda, żeby się woda do środka nie lała.
No jak?
No, pięknie opękane.
No ale dobra. FOMO, to jest temat.
Jestem, ale poczekaj jeszcze chwilę, bo ja jestem, tyle cię znam, a <laughs> tyle cię znam, a jestem tak oczarowany ostatnio strategiami, które stosujesz, które, o których rozmawiamy gdzieś czy tu, czy po prostu, że zaczynam się zastanawiać, ile z nich zostało wyprodukowa- wyprodukowanych, mówię, wypróbowanych na mojej własnej skórze, a ja wtedy, no fajnie, fajnie, ale super.
Ja wytnę ten fragment.
<laughs> Ale nie, nie, nie wyprowadzaj mnie jakby, no ja wiem, no, a, czyli jednak jakieś są, skoro nie wszystkie są negatywne, to rozumiem, że okej.
Ale słuchaj, no nie wszystkie są negatywne, tak? FOMO.
Okay. Nazywajmy to dalej przyjaźnią. <laughs>